Swobodna rozmowa. Trener Artur, tak będę tytułował. Jesteśmy w Kamieniu. Dzisiaj jest 7, dobra liczba, 2023. No i wymiana doświadczeń, wymiana poglądów, wymiana sposobów pracy. Artur, powiedz parę słów o sobie, czym się zajmujesz, co tu u nas robisz?
Tutaj jestem trenerem, to dużo powiedziane. Jestem rodzicem, który przyjechał do pomocy przy obozie. Pomogłem troszkę zorganizować obóz, to co tutaj się dzieje, żeby dzieciaki mogły spokojnie potrenować, pobawić się, bo trening to nie wszystko, zabawa też jest w tym wszystkim ważna. No i mówię, skromnie pomogłem przy udziale Dawida, znaczy Dawid, przepraszam, zorganizował przy moim skromnym udziale obóz, na którym właśnie się tu znajdujemy i widzimy, jak można dzieciom umilić czas koszykówką, treningiem koszykówki, zabawą w koszykówkę, bo tak to w tej chwili można chyba nazwać.
Masz ogromne doświadczenie, 30 lat pracy zawodowej, całe uczestnictwo sportowe, młodzieżowe, seniorskie, w różnych dyscyplinach. No jest czym się tu chwalić bezwzględnie. A powiedz, jak to, co robimy, jak ta formuła pracy jest przez Ciebie postrzegana?
Jest to coś, co mnie osobiście zauroczyło, bo mówię, pracując 30 lat, ja wiedziałem, że nie najważniejszy jest wynik sportowy, nie najważniejsza jest rywalizacja punktowa, tak bym to określił, ale najważniejsza w sporcie jest przede wszystkim zabawa i to, żeby młodzież chciała uczestniczyć w jakichś zajęciach. Mówię, moim credo życiowym jest to, żebym spotkał swojego ucznia ze szkoły na boisku plażowym, na plaży w Stegnie, jak to teraz modnie, że ja spotkam ucznia i on będzie akurat na boisku do siatkówki grał w siatkówkę, albo na jakimś orliku grał sobie w koszykówkę, albo zajmował się jakimś innym sportem, prawda? To jest dla mnie najważniejsze, żeby wpoić im jakąś rekreację, bo mówię, nie każdy się urodził sportowcem, ale każdy się urodził człowiekiem, który może bawić się w sport, niekoniecznie mówię uprawiać, ale bawić się w sport i być w sporcie. O to mnie przede wszystkim chodzi i widzę tutaj właśnie to, że jest ciąg do tego, jest pasja, trenerzy są zaangażowani i poprzez treningi, poprzez umiejętności kolejne, od łatwych po trudniejsze, dzieci realizują te zadania, które zostają powierzone i to jest to piękne, bo mówię, pierwszy raz się spotkałem z taką, powtarzam, realizacją danych zadań i mówię, ja jestem osobiście zauroczony tym projektem.
Wsparcie mentalne i podejście trenerów do siebie jako wymiana myśli i podejście trenera do dzieciaków. Czy tu jakieś są takie kwestie, które też zwróciły Twoją uwagę?
No, zwróciłem uwagę na to, że trenerzy przede wszystkim Po każdym treningu i przed każdym treningiem, czyli de facto dwa razy w ciągu jednej jednostki treningowej, jest 4 jednostki treningowe w ciągu dnia, ale dwa razy podczas jednej jednostki treningowej, czyli przed treningiem i po treningu, jest spotkanie, na którym trenerzy analizują to, co się stało, to, co zostało zrobione.
A jest ich 4.
Chłopcy są podzieleni na 4 grupy, bo trenerów jest 4 i każde grupy, wiadomo, w zależności od umiejętności chłopców, jest to, przepraszam, dziewcząt i chłopców, bo tutaj są jeszcze dziewczynki, są zgrupowani i ćwiczą te same umiejętności, tylko wiadomo, że grupa mocna robi to szybciej, mocniej, lepiej, grupa słabsza robi to troszeczkę wolniej i potem jest rotacja, czyli ci, którzy lepiej łapią, idą wyżej, troszkę czasem niektórzy spadną, ale ta rotacja trwa cały czas i mówię, każdy z każdym ćwiczy i to jest piękne, a trenerzy dają z siebie wszystko. Powiem szczerze, jak zobaczyłem tu parę dni pracy trenerskiej, to uwierzcie mi Państwo, ci goście są naprawdę nie mniej szczęśliwi i zmęczeni, jak ta młodzież, która z nimi ćwiczy.
Dokładnie. Tak tylko uzupełnię może, to co trenerzy się tutaj uczą, to budować tak naprawdę wzorce ruchu do danej dyscypliny, środowisko, które będzie odpowiednio dostosowane do każdej jednostki, jednostki jako dziecko, tego wsparcia w układzie współpracy i rywalizacji. To jest ten układ rozumienia gry, że nie tylko rywalizacja, to co mówiłeś, ale też współpracy, też no, szeregi działań dotyczących tego zakresu i psychopedagogika mental, czyli podejście indywidualne do każdego dzieciaka. Naszą namiętnością jest poszukiwanie rozwiązań do różnorodnych problemów, jakie dzisiaj dzieci mają. Ale dobra, tu zamykam temat. Jeszcze taka kwestia. Ty jako rodzic, tutaj jest z tobą syn, Kuba.
Tak.
Opowiedz o jego rozwoju, przeżyciach, które tu doświadczył.
Powiem tak, mój syn jest z natury artystą. Uczy się, oprócz tego, że chodzi na treningi z koszykówki, bo tak to mogę nazwać, chodzi, rusza się i stara się cokolwiek nauczyć nowego. Jest artystą, bo chodzi do szkoły muzycznej i śpiewa, po prostu śpiewa, jest duszą artystyczną i proszę mi wierzyć, na tym obozie zauważyłem u niego progres, nie boję się powiedzieć stuprocentowy. Czyli jako nauczyciel ja widzę to, co widziałem, to, co on potrafił przychodząc tutaj i widzę, co potrafi teraz. I nie jest to tylko kwestia umiejętności typowo koszykarskich. Kwestia jest tego, że mentalność, chęć do pracy, gdzie wcześniej on szedł na trening, głównym powodem, do którego szedł na trening, było po to, żeby sobie porozmawiać z kolegami.
A teraz on z tymi kolegami ćwiczy, on, co dziwne dla mnie, poprawia ich błędy, gdzie do tej pory bał się cokolwiek powiedzieć, bał się rzucić do kosza, że jak nie trafi, to koledzy będą się śmiać. Tutaj nie ma czegoś takiego. Tak. Tu nie ma rywalizacji, tu jak trafi, to ma brawa, jak nie trafi, to mówi spróbuj jeszcze raz, następnym razem trafisz. I to jest piękne. Ja jestem bardzo mocno zbudowany tym, co tu się stało. Jestem, jakby to powiedzieć, wdzięczny losowi, bo tak to powiem, losowi, że mój syn się tu znalazł. Że mój syn się tu znalazł, bo z niskich, jakby to powiedzieć, niskich umiejętności, które miał, tutaj poszedł naprawdę dużym progresem do góry, do przodu i przede wszystkim on w tej chwili jeszcze bardziej chce niż wcześniej chciał. I to jest dla mnie ważne, bo wiadomo, jaki mamy dzisiaj czas. Komputer, oprócz tego ta szkoła muzyczna, oprócz tego jakieś tam języki, tych zajęć jest różnych, naukowych, cały ogrom. I w tym wszystkim niech będzie troszeczkę tego sportu, troszeczkę tego ruchu. A to, że on zaakceptował, złapał tego bakcyla, niekoniecznie grania w koszykówkę, tylko powiedziałem ruchu i trenowania tej koszykówki, rozumienia siebie i tego, co ma zrobić przede wszystkim.
Rozumienia siebie, rozumienia siebie.
No ja jestem no, bardzo mile zaskoczony i powtarzam po raz kolejny, zauroczony tym, co tu się dzieje.
Powiedz mi, powiedz nam, najbardziej mnie wzruszyło to, co powiedziałeś dzisiaj rano, że syn więcej razy ci powiedział kocham cię tato, tu na pobycie niż przez cały rok.
Tak, na pobycie niż przez całe pół roku, który do tej pory mamy.
No.
Także proszę mi wierzyć, on jest naprawdę szczęśliwy, że jest tutaj.
A powiedz, jak tak dla rodziców, innych rodziców, na ile rodzic powinien wiedzieć, że obóz jest rozwojem samodzielności dziecka, samodecyzji, wzięcia odpowiedzialności, czasami podejmowaniem ryzyka, często też realizacją negatywnych zachowań lub akceptacji negatywnych zachowań innych. Na ile tu jest rozwój społeczny, powiedz, w międzyczasie pomiędzy treningami,
No, wiadomo, że każdy z chłopców jest inny. Jeden ma troszeczkę większą potrzebę ruchu, drugi mniejszą potrzebę ruchu, ekspresji.
ekspresji i tak dalej, tak.
Jeden daje z siebie więcej na treningu, drugi daje z siebie więcej po treningu, prawda? Jeden będzie grał w tenisa stołowego, drugi będzie kombinował, gdzie coś nabroić, bo to jest normalne, prawda?
A trzeci będzie chciał odpocząć.
A trzeci będzie chciał odpocząć. No i to wszystko musi być jakoś skomasowane i musi być to, jeden drugiego musi zrozumieć w danej sytuacji. Wiadomo, że zdarzają się konflikty, no ale po to są trenerzy, po to są koledzy przede wszystkim, żeby, zaczynamy od kolegów, koledzy sami powinni rozwiązywać te problemy i to na tym obozie się dzieje.
Dokładnie.
Jak jest jakiś problem, najpierw rozwiązują go między sobą, a potem dopiero ewentualnie idą na jakieś, jak to co niektórzy mówią, na skargę do trenera, prawda?
Wielka wartość społeczna, umiejętność wychodzenia z konfliktu.
Dokładnie.
Przecież w życiu dorosłym połowa naszego życia często jest w imię czegoś, że tak powiem, więc
Dokładnie, także mówię, no jest to tutaj te jak to mówią, aspekty społeczne są bardzo mocno, mocno rozwinięte i ci chłopcy naprawdę się zintegrowali, bo to nie są chłopcy z jednego klubu, z jednej miejscowości nawet. Są to chłopcy z Małopolski, są to chłopcy z Podkarpacia, którzy zobaczyli się tutaj pierwszy raz w życiu. I mam wrażenie, że oni będą kontynuować te spotkania, że jutro się wymienią swoimi telefonami, że może się koszulkami się wymienili,
już się z koszulkami wymienili. I teraz wiesz, rodzic będzie dzwonił i mówił, że mu zginęła koszulka, a dziecko świadomie samo się wymieniło.
koszulka, a dziecko ma świadomą inną koszulkę, innego klubu przywiezie.
Tak, tak.
Zamiast klubu danego przywiezie innego. Tak się zdarza i tak powinno być. I także drodzy rodzice, jak będziecie mieli jakąś obcą koszulkę w bagażu, to najpierw się spytajcie syna, czy on to ma świadomie, czy nieświadomie. Jak ma świadomie, to zostawcie, bo na pewno była jakaś wymianka. No poza tym, że się wymienią telefonami, messengerami i innymi komunikatorami, więc też się wymieniają takimi rzeczami, które potem będą im przypominać to, że byli na tym obozie, bo może gdzieś kiedyś spotkają się po raz kolejny na takim obozie. I życzę Państwu, jako rodzic, żebyście jak najczęściej mieli możliwość wysłania swoich pociech na takie kampy, takie projekty, jak ja jako rodzic mogłem sobie zobaczyć, bo proszę mi wierzyć, ja w tej chwili będę próbował to, co tu zobaczyłem, wdrożyć w mojej pracy zawodowej, przynajmniej częściowo, na zajęciach wychowania fizycznego, bo to niekoniecznie tylko koszykówka, bo to jest jeszcze przede wszystkim wychowanie.
Wychowanie.
Do każdego sportu można tą ideę przypisać. No i bawmy się dalej w sport,
I szerzmy ideę, tak jak małżonka, prawda?
panie Tomaszu. I tak dokładnie, szerzmy, szerzmy ideę, tak ma być. Cóż więcej.
Mega piękne miejsce, wspaniali ludzie na Podkarpaciu, organizacja top, dzieciaki top, tylko trzeba ich zacząć rozumieć, nie zmieniać ich w jakimś takim sztucznym wymyśle dorosłych, że dziecko musi być takie albo inne. Te dzieciaki trzeba pokochać, bo każdy z nich ma talent, każdy z nich jest wyjątkowe, tylko trzeba to zobaczyć, trzeba do tego podejść i akceptować. Akceptacja różnych zachowań i działań dziecka daje zaufanie, a dziecko później jako dorosły człowiek będzie musiał sobie ufać w każdym działaniu, w każdym wyzwaniu i wtedy będzie wychodził z każdego problemu silniejszy i nie będzie popełniał błędów, które popełnił wcześniej.
Ja mam tylko jeszcze jedną prośbę tutaj do trenera Tomka, żeby przy następnych projektach zorganizować to tak, żeby rodzice mogli być na pierwszym treningu i na ostatnim treningu.
Żeby zobaczyć ten postęp.
Żeby zobaczyli postęp, jaki jest rozwój dzieci i jak te dzieci się tak naprawdę bawią treningiem.
I rosną, mentalnie rosną.
Mentalnie rosną, bo to jest,
Nie mają telefonów, muszą samodzielnie po sobie wszystko robić i tak dalej. Świetna sprawa.
jak to mówią dzieci, mega, mega sprawa, mega fantastyczna rzecz. Warto to zobaczyć i mówię, ciśnijcie tutaj gościa, żeby wam pozwolił przyjść na pierwszy i ostatni trening. To w międzyczasie nie musicie oglądać, bo to jest ciężka praca trenerów, ciężka praca tych dzieciaków, ciężka praca, gdzie tak naprawdę oni się tym bawią, ale to jest naprawdę według mnie ciężka praca dla tych dzieci i trenerów. Warto to zobaczyć.
Ruch, emocje, proces uczenia się i relacje. To są cztery fundamenty prawidłowego rozwoju dziecka. Dzieci będą biegać, będą krzyczeć, będą się uczyć umiejętności, nawet jeżeli one mają czasami charakter trochę problemowy i są w grupie, inspirują się nawzajem. Klinika Imopeksis, Fundacja Imopeksis, pozdrawiamy Was. Trener Artur, Tomek Wilczewski. Cześć.
Trzymajcie się, do zobaczenia.